Czasem się czuję, jakbym pływał z kamieniem u szyi. Niektórzy garnitur do trumny już by mi uszyli. Prosty chłopak robi swoje, nie brakuje skilli. Niektórzy całkiem sporo już tu na mnie zarobili. Są ze mną tacy, którzy od początku mi wierzyli. Pozdrowienia ślę dla ekipy i familii. Było dobrze, było źle, oni zawsze byli gotowi do ataku, tak jak zęby krokodyli. Na ulicy o pieniądze się tu często bili. U mnie na dzielnicy mordo kurwa nie ma willi. Technologia, procesory, czasy się zmieniły. Czarny X S, czasem mi pomaga Siri. jeden, dwa, trzy, sześć, trzy, A M G maszyna, sumka Hugo, kostium boss lataje po Berlinie. jeden, dwa, trzy, sześć, trzy, A M G maszyna, sumka Hugo, kostium boss lataje po Berlinie. Świder, lacha, bum, patelnia, chuj, dupa, drabina. Chłopaczyna ze Szczecina, rzuca rymem jak maszyna. Niedaleko do Berlina, pół godziny, max godzina. Dzień się budzi, kury pieją. Ko, ko, kokainą. Tu, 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 tnę przed siebie jak przecina. Kręcę się jak struś pędzi wiatr, nikt nie może mnie zatrzymać. Robię wiele rzeczy naraz, piszę parę i nagrywam cały czas. Zapierdalam, kręcę się jak turbina. Gruba impra, gra muzyka. Poszła dycha, to miasto oddycha. Wiadomo ekipa, Gucci na ręcznikach. Pojawiam się i znikam. Szczeciński paprykarz. Szczeciński paprykarz, szczeciński paprykarz. Szczeciński paprykarz. Szczeciński paprykarz, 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 paprykarz. Brakuje pieniędzy, a ją w nosie swędzi. Suka znowu klęczy i zbiera na rzęsy. Szczęśliwi klienci, interes się kręci. Życie na krawędzi, zjeżdżam po poręczy. Stara szkoła rapu to jeszcze nie koniec. Palę blanta, stoję na dachu, pali się wieżowiec, lokal wandal. W kominiarkach lata po rejonie. Srebro na betonie, srebro na betonie. jeden, dwa, trzy, sześć, trzy, A M G maszyna, sumka Hugo, kostium boss lataje po Berlinie. jeden, dwa, trzy, sześć, trzy, A M G maszyna, sumka Hugo, kostium boss lataje po Berlinie.
Jeden, dwa, trzy, sześć, trzy, A M G maszyna, sumka Hugo, kostium boss lataje po Berlinie. Jeden, dwa, trzy, sześć, trzy, A M G maszyna, sumka Hugo, kostium boss lataje po Berlinie.